Witam, a wy jak tam? Korzystacie z cashbacku na PLUTUS? Tutaj zaraz Wam pokażę. Tutaj ogólnie zebrałem 92 dwie sztuki już, 93 prawie, jak widać. Obecnie do wypłaty jest możliwe 0,44, to jest 2,33 euro. Tutaj macie napisane tygodniami, ile zarobiliście. W zależności od waszych wydatków, płatności kartą ich. Dostajecie 3% za każdą transakcję. Tak? Tam macie później takie różne pułapy. Na darmowym jest, że gdzie nie płacicie nic miesięcznie, jest do 200 euro. Do 200 euro po prostu Wam płacą cashback. Oprócz tego macie jeszcze, tutaj są właśnie takie perki. Widzicie tutaj na przykład Netflixa do 10 euro za miesiąc po prostu Wam zwracają, albo Lidla, ja mam wybranego. Tylko pierwsza transakcja, którą po prostu tam wykonacie, musi być ponad te 10 euro, żeby Wam zwrócili całość. I na przykład tutaj zaraz Wam pokażę. Tutaj na przykład w Lidlu za 9,99 zrobiłem zakupy i po prostu za tyle mi tylko zwróciło. Także jednego centa dostanę mniej, ale to nic nie szkodzi, ponieważ i tak tutaj widzicie, zarobiłem troszeczkę. Niektóre sprzedawałem po około niecałe 10 euro było. Czy tam 9, nie 10 euro, tylko 9 coś chyba dolara, także no ponad 500-600 euro jestem w cashbacku do przodu, także czy się opłaca, zdecydujcie sami. Jako nowi użytkownicy dostajecie na chwilę obecną tylko 10 dolców i musicie zrobić wpłatę tam 20 chyba euro na kartę, ale ta wpłata, tak jak w wcześniejszym filmiku mówiłem, te 20 euro Wam nie znika, to nie jest płatność za kartę, po prostu jest depozyt, który później możecie wykorzystać do zapłaty za coś. Także to Wam nie zniknie te 20 euro. Link zostawię pod opisem, powodzonka.